Mamy szóstą konferencję studenckich kół naukowych w ramach Politechnicznej Sieci VIA CARPATIA. W białostockiej edycji konferencji biorą udział koła naukowe z Politechniki Lubelskiej, Politechniki Rzeszowskiej i Politechniki Białostockiej. Po pięć kół naukowych z każdej z tych partnerskich uczelni. Politechnikę Białostocką reprezentują koła z trzech wydziałów. Z Wydziału Budownictwa i Nauk o Środowisku, to jest koło Helisa, koło naukowe Leśników, z Wydziału Architektury koło naukowe Cave i koło naukowe Ciemnia, z Wydziału Mechanicznego koło naukowe Automatyki, sekcja Sumo Master. Celem tego przedsięwzięcia jest podzielenie się dobrymi praktykami, podzielenie się informacjami dotyczącymi prowadzonych aktualnie badań naukowych przez poszczególne koła naukowe na danych uczelniach. Niemniej jednak ważna jest też integracja, żeby te zespoły międzyuczelniane mogły integrować się ze sobą, żeby łatwiej im było w przyszłości aplikować po zewnętrzne środki na funkcjonowanie tychże kół. Bo wiadomo, pieniędzy w systemie jest ograniczona liczba, a w, w silnym zespole mamy większe szanse do pozyskania większych pieniędzy na ciekawsze badania.